Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Gospodarstwo Żukowscy. A w dzisiejszym odcinku na naszym kanale posadzimy sobie ogórka szklarniowego odmiany Mirabelka. To są takie ogóreczki, które wyglądają dokładnie jak gruntowe, tylko są z przeznaczeniem do szklarni. Ostrą paprykę. Tutaj jest taka ostra papryczka. Niestety nie wiem, jaka to jest odmiana, kupiłam ją na targu. Ale przypuszczam, że to jakieś ala takie chili. Tutaj mamy jeszcze ostrzejszą, to jest jalapeno papryka. Także tak. Oraz posadzimy lubczyk. Lubczyk. Piękne zioło, które po prostu no, jest idealne do rosołu i do innych w sumie zup też, albo na takie prawdziwe, jak ja to mówię, zdrowe magii. Także co? Zabieramy się do pracy. Paprykę będę sadziła, jeżeli mi się uda gdzieś jeszcze ją wcisnąć, to do tunelu. Ogórka również, no bo jest szklarniowy, wiadomo. No a lubczyk Tomek przygotowuje właśnie pod niego miejsce, bo to roślinka wieloletnia, więc będzie już miał tam swoje stanowisko na wiele, wiele lat. W przyszłym roku planujemy też tam może szparagi i szczaw, więc to będzie taki zagon roślin wieloletnich. No to co? Zabieramy się do pracy, zapraszam do oglądania. Zaczniemy tutaj od przygotowania gruntu pod tego ogórka. Mamy już rozłożoną siatkę. Może na poprzednich filmach widzieliście, mieliśmy tu ogórka szklarniowego. Niestety coś go dopadło. Chyba spaliło go słońce, nie wiem. Ale w każdym razie przekopiemy tutaj ten kawałek, posprzątamy bałagan, no i wsadzimy tutaj tego ogóreczka. Zobaczymy, do dzieła. Ogórki przygotowane. To co? Bierzemy się za sadzenie. Jak to u nas użyjemy obornika granulowanego, mojej sadzarki i łopatki. Także zabieramy się. Ogórków mamy 50 sztuk. Także nie za dużo. Ale na ten kawałeczek, który chcę obsadzić, to starczy. Sadzonki, jak widzieliście już wcześniej, prezentują się tak. Myślę, że są całkiem ładne. Także co? No zabieram się do pracy. I teraz tak, oczywiście dziura, troszkę obornika. O, mieszam. Mieszam to w dziurze. Wkładam sadzonkę.
I zasypuję. Nie wkładam ich za głęboko, bo nie ma takiej potrzeby. No chodź tutaj, hejo, możesz powiedzieć.
Hejo.
Hejo.
Mamo, ile rosły?
Będą rosły ogórki.
Mamo, ale mięciutkie.
Mięciutkie.
Też.
Zobacz, takie piękne, zobacz, jakie ładne. Ładne?
Mhm.
No, też tak myślę.
A czemu jest ziemi?
No, żeby miała jedzonko potem z tej ziemi, musi być przykryta ziemią, jak kołderką.
Nie, jak kocyk.
Jak kocykiem. Mhm. No. Kocham cię. Buziaczki, słodziaczki. Pyzuniu. No co, ogórek już mamy cały posadzony. Teraz biorę się za paprykę, tylko jeszcze myślę, gdzie ją posadzę, bo jak na razie to tunel jest w sumie pełny. I tak się zastanawiam, czy na pewno ją wsadzę w tunel. Może ją po prostu posadzę sobie do gruntu. Prezentuję ogóreczek. Jest dosyć gęsto posadzony. Tak jak mówiłam, nie zależy mi jakby za bardzo, żeby on tutaj miał dużo miejsca na dole, bo będziemy go prowadzić po siatce. Także co, zabieram się za paprykę. Będę sobie robiła dołeczek. Dokładnie tak samo jak w przypadku słodkiej papryki robiłam. Jeżeli ktoś nie oglądał tego filmu, to był nasz pierwszy film na kanale. Zapraszam do obejrzenia. Jeszcze w niektórych będę obrywała tutaj te liście pierwsze. Ze względu na to, że żeby ona po prostu rosła nam w owoce, a nie w liście. Tutaj, o, patrzcie, proszę Państwa, zobaczcie, jaki ma piękny system korzeniowy. Dosłownie coś pięknego. To co? Bierzemy się, zasypujemy. Później jeszcze to podleję. Tak samo ogóreczka na koniec jeszcze podleję. No i będę co łopatkę sadzić. O, już dinozaura. Tutaj, o, on będzie sobie tak, o, siedział i patrzył.
Jest obalnik?
Jest obornik dany, chodź, masz. Wkładaj paprykę do dołka. Nie, już dałam obornik, Niuniu. Wkładaj papryczkę do doła. Tutaj, do dziury, tak? No. Tutaj, o.
Miejsce, mamo.
Przejdź tamtędy. No, wkładaj. Włożysz paprykę?
Tak.
O, świetnie. Trzymaj. Zasypujemy.
Może być sapane.
Zasypane. No to co, kolejna dziura?
Tak. Mama, ja będę ją bonika. No jest dalej?
Ty jeszcze nie dane.
Ej.
No musisz dać obornik.
Tak?
No, musisz dać obornik. No, daj obornik. Więcej.
Mam więcej?
Więcej.
Bo do doniczek.
No, weź doniczką, no.
Ja bonik.
Mhm. No, dawaj obornik, mama wymiesza. No dobra, wsypuj. Starczy.
Mamo, jest do ciebie?
Nie, starczy.
Mamo?
No, wsypuj. Więcej, więcej. Tak o, zrób. O, doniczunią.
Więcej.
Starczy? Starczy.
Mieszujemy.
No, wsadzaj. Świetnie. Brawo. I zasypujemy? Dużo nawet byś powiedziała.
Muszę dużo, mama.
No masz.
I się. Ja.
Patrz, ile papryczek już rośnie. Zobacz. Zobaczcie, jak ona już ma owocki. Ona normalnie ma już owoce. Także, no, pięknie. Wsadzaj, Różusia.
Mamko mnie nasypiło.
No, wsadzasz? O, to nic, to nic. Wsadź. Opa. Oho, ho. Stoi?
Tak.
Zasypujemy.
Mamo, patrz, sypiemy. Teraz mi.
No bo żeby miały jedzonko.
Mamo, to nie, to jest jedzonka, mamo.
Co takiego, obornik?
Tak.
No tak, to jest ich jedzonko.
A czemu?
No bo roślinka jak jest głodna, to nie będzie dawała owoców.
A czemu?
Podaj paprykę.
Poklikę.
Paprykę. Chodź.
Może będzie sadzi?
O, ty będziesz sadziła.
No dobra. Mamo, już masz.
O.
Mamo, to jest mokra. Mamo, co ty jedzie?
Tatuś.
Nie.
Mhm, masz. Wsadź paprykę. A dałaś obornik? No, to daj obornik. O, jeszcze, jeszcze. O, dobra.
Stacji.
Wstalcie.
Tutaj wiem.
Róża, wsadź paprykę.
Dobra, zaraz. Mamy.
No, mamy. Przygotowana jesteś. Daj, podtrzymam. Tu postawię. No, wsadzaj papryczkę. I zasypuj.
No i dałam radę.
Dałam ladę. Pięknie dałaś ladę. No, dawaj obornik.
Mami?
Zobaczcie, jakie ona ma owoce. Ona już owocuje, więc no, lada moment.
Mamo, leci.
Ostry chill. Będą zbiory.
No ja chciałam oślecilowe chipsy. Mamo, ja chciałam oślecilowe chipsy.
No, wsadzaj.
Patrz, to jest groszek?
Pachnie? Nie, to nie groszek. To papryka.
Ma pachnie jak groszek.
Tak? No to wkładaj, glosku.
Mamo, co to ma tu?
Korzonki.
Gorzonki?
No, to są korzonki.
Mamo, co to tu ma?
Pokaż. Pokaż. Ale ma korzonki. No.
On tu się mam groszek.
<laughs> Mały groszek się wykluł.
Mamo, to jego piłka?
Może być jego piłka.
O, mamo, mogę jego posadzić.
Możesz?
Można tego posadzić do papryki.
No, daj obornik.
Bo mi jest tutaj.
Sadzi paprykę.
Ja sadzę paprykę.
Sadzę paprykę. Jaką paprykę? Jak posadzamy? Bo, czekaj, mamusia zrobi dużą dziurę, a ty będziesz miksowała, tak?
Dobra.
O. Dobra, wrzucić obornik?
Tak.
Dobra, miksuj. Czy ja już mogę wsadzać paprykę? Czy Niunia wsadza paprykę?
Ja sadzę paprykę.
Okej. To proszę bardzo, wsadzaj paprykę.
Jak my czuję?
No, a zobacz, jaka ładna mała papryka. Ja cię, na pewno jest ostra, nie?
Właśnie.
No to wkładaj paprykę i zasypuj. A ja będę robiła drugą dziurę, tak?
Tak.
No to dobra, ty zasypuj paprykę, o tak, o. No i zasyp. Tu masz ziemię.
Tu mam ziemię.
No. Ładnie zasyp i poklep, tak?
Dobra. Chleb tutaj.
Chłopaki traktorem agregują, a my sobie sadzimy paprykę. O, zobaczcie sami, jak pięknie. Posadziłaś dwie papryki?
Tak.
Tak, posadziłaś, pokaż. A ta? O, a ta tutaj? A pomieszane? Pomieszane, dobra, pomieszane, wsadzaj. I zasypuj. O, no i zasypuj. O, tak, pięknie. To co, następna? Się prezentuje posadzona już papryka. Ostra, zobaczcie. O, mamy tutaj nawet małe papryczki. O, także papryka z głowy.
Tak wyglądają te sadzoneczki lubczyku. Teraz idziemy go sadzić. Także naprawdę bardzo ładnie. Kupiliśmy go dzisiaj na targu. Udało się dostać aż 7 sztuk, więc bardzo się cieszę, bo niestety w tym roku mi nie wyszła ta rozsada. Nie wiem dlaczego, nie wiem, coś poszło nie tak, po prostu nie wzeszedł. No nic, idę, wsadzam lubczyk, szukałam go długo, więc cieszę się, że się udało kupić. Lecimy z lubczykiem. Mam nadzieję, że go mi mszyca szybko nie zaatakuje. No to co, do dzieła. Tutaj przeagregował, jak widzicie, jest mnóstwo chwastów. No ja troszeczkę sobie tutaj kawałeczek przygotowałam na ten lubczyk. No to co, będę go próbowała tu wsadzić najwyżej. Za jakiś czas no będzie pielonko, no bo nic na to nie poradzę. Bardzo dużo tutaj chwastów jest, ale to jest właśnie to miejsce, gdzie będzie poletko roślin wieloletnich, więc tutaj wsadzam. Się nie zastanawiam. No bywa, co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że jest to duża sadzonka i sobie da radę, zanim te chwasty odrosną. No, liczę się z tym, że będziemy po prostu to musieli za jakiś czas wypielić. No to rzecz taka naturalna. Niestety, no, chwasty rosną i rosnąć będą. A lubczyk też. Mam nadzieję, że sobie w tym wszystkim poradzi. Ja tutaj nie będę dawała mu żadnego obornika, bo lubczyk sam w sobie powinien ładnie urosnąć. Zobaczcie, jakie on ma korzenie. Piękne, naprawdę ktoś tu się postarał z tą rozsadą. Jest piękna. Pachnie nieziemsko. Co, myślę, że to na tyle w dzisiejszym vlogu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam powodzenia w tym sezonie. Mam nadzieję, że nam też się coś uda. No i co? Zasubskrybujcie ten kanał, by być na bieżąco. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki film. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i co? Do zobaczyska. Hejo!